Ruszamy w dalszą podróż. Nasi przodkowie różnymi sposobami walczyli o ojczyznę. Zatrzymajmy się na chwilę na stacji numer 5. Fryderyk Chopin, wybitny polski kompozytor i pianista. W jego utworach słyszeć można echa polskiej muzyki ludowej. Urodził się w Żelazowej Woli. Dorosłe życie spędził w Paryżu. Otwórzcie książki na stronie 34, gdzie znajduje się mapa Polski. I odszukajcie na tej mapie miejscowość Żelazową Wolę. Żelazowa Wola. Znajduje się tam obrazek przedstawiający naszego pianistę Fryderyka Chopina przy pianinie, ponieważ grał on na pianinie. Żelazowa Wola znajduje się w centralnej Polsce, blisko Warszawy. Popatrzcie. Wielkie brawa. A teraz wracajmy do naszej podróży. W naszej prezentacji na stronie zatytułowanej Wielcy Polacy znajduje się wideo. Fryderyk Chopin, wybitny polski kompozytor i pianista. Obejrzyjcie ten krótki film i posłuchajcie jednego z jego utworów. A my jedziemy dalej i zatrzymujemy się na stacji numer 6, która znajduje się na stronie 42. Jan Matejko to wybitny polski malarz, twórca obrazów historycznych. Żył i tworzył w Krakowie, ale znał go i podziwiał cały świat. Gdzie znajduje się Kraków? Wracamy do mapy Polski. Mała podpowiedź. Kraków znajduje się na południu Polski, leży nad rzeką Wisłą. Północ, południe. Czy widzicie już Kraków? I znajduje się tam również obrazek przedstawiający malarza Jana Matejkę. W naszej prezentacji również umieściłam jego obraz. Jan Matejko, wybitny polski malarz. Zachęcam Was, abyście kliknęli na ten obraz, ponieważ znajduje się tam ukryta niespodzianka. Puzzle do ułożenia. A układać będziecie jeden z jego słynnych obrazów. Zachęcam do wykonania tego zadania. Ale teraz jedziemy dalej. Jedziemy na stację numer 7. Maria Skłodowska-Curie to najbardziej znana Polka.
Urodziła się w Warszawie w czasie zaborów. Dorosłe życie spędziła natomiast w Paryżu, we Francji, pracując jako naukowiec. Dwa razy otrzymała Nagrodę Nobla. Miała męża Francuza i dwie córki, które pięknie mówiły po polsku. Lubiła psy i rowerowe wycieczki. Maria Skłodowska-Curie znajduje się gdzieś tutaj na tym czarno-białym rysunku, otoczona innymi naukowcami. Są to mężczyźni, a ona jest tutaj jedyną kobietą. Siedzi przy stole podparta. Odszukajcie ją na tym rysunku. Przenosimy się teraz na stację numer 8, która znajduje się na stronie 41. Michał Drzymała, również słynny Polak. Gdy nie pozwolono mu zbudować domu, ponieważ nie wolno było, zamieszkał z rodziną w wozie cyrkowym. Mówiono o tym w całej Europie. Dziś wieś, w której mieszkał, nosi nazwę Drzymałowo. Odszukajcie teraz to Drzymałowo na mapie Polski. Znajduje się tam obrazek właśnie takiego wozu. Drzymałowo znajduje się blisko Poznania. Ruszamy dalej i zatrzymujemy się na stacji z numerem 9. Polacy wykorzystywali każdą okazję do tego, by organizować powstania, czyli walczyć zbrojnie o ojczyznę. Kiedy zaborcy pokłócili się między sobą i wywołali wojnę, Polacy zorganizowali własne wojsko – Legiony Polskie. I wreszcie nadszedł rok 1918. Ale najpierw przenieśmy się do stacji numer 10. Józef Piłsudski to żołnierz i polityk, naczelnik państwa, przywódca w walce o niepodległość Polski. Urodził się w 1867 roku, a zmarł w 1935 roku. I to on, jako główny wódz państwa, pomógł odzyskać niepodległość Polski. W naszej prezentacji na następnej stronie znajduje się również jego rysunek, jego zdjęcie, ma takie charakterystyczne, długie wąsy, a pod rysunkiem, zachęcam do kliknięcia, znajduje się kolejna niespodzianka. Zapraszam Was do ułożenia kolejnych puzli. Będzie to obrazek przedstawiający marszałka Piłsudskiego na swoim słynnym koniu. Ten koń miał na imię Kasztanka.
Do dzieła!